Witam wszystkich serdecznie przy mikrofonie, znów Quigon, to kolejny odcinek Zagrajmy w Crash Team Racing. No i wczytujemy save'a już sześćdziesiąt dwa procent. Ponad połowa gry. Co ja tam ostatnio zrobiłem? Mm, <laughs> o Jezu. Eee, dobra. To najpierw Polar Pass sobie przejedziemy. A potem to nieszczęsne Rocky Road, którego nie lubię. Nie lubię, bardzo go nie lubię. No. Pamiętałem o stoperze. Tym razem. C T R Challenge. Gdzie tu są literki? O, tam jest... Co? No, weźcie to. Tam jest T. No i dobra. No to jedną już mamy. Znaczy... Mm, no to... C. No, co jest? Coś mi to nie idzie dzisiaj. O, i to następna, ale w kiewym miejscu ustawiona. O, no nie najgorzej. Moja... Zostaw to. No co za menda mała. Mała biała menda. Kulka. Jak to niebieska? Aha, dobrze. Ja, pięknie. Jest pięknie. Yy, bierzemy skrzynię. I co dostaniemy? No, no niespecjalnie mi to potrzebne. No ale dobra. Bierzemy T. Yahoo, tak jest. Da. No nie, no jak to możliwe? Nie lubię tych kulek. Jako osłona jest całkiem... Są, znaczy jako osłony są dobre, ale tylko jako osłony. Do ataku się niespecjalnie nadają. Jak miło, że go trafiłem. Hmm. Widzę, że ta animacja rakiety zależy od... Jezu, jakby to powiedzieć, od strony, na którą, z, z której się patrzy na nią. Znaczy... Od kąta, pod jakim jest ustawiona kamera na nią. Także to... O Jezu. Także to wina tylko i wyłącznie emulatora. Albo płytki. Chociaż nie, raczej nie, wątpliwe. No czemu nie chciał wylosować wcześniej? No haha, ale jesteśmy na trzecim miejscu, mamy być piesi.
Jakie... No jak to możliwe? Ej, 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 no bez takich. Ja mam być pierwszy. Nie, co za... Menda. No szlag by cię, kolego. Ja. Buteleczka. Rojo miał tarczę, ja... Dimple miał grzywkę, ja będę miał buteleczkę. Ja, pięknie. Mój głos może brzmieć trochę inaczej niż zwykle ze względu na to, że mam katar. Co jest dość irytującą sprawą. Zatkany nos, co chwilę chusteczki schodzą jak świeże bułeczki. Znaczy może złe porównanie. Chusteczki schodzą bardzo szybko. Bo co chwilę trzeba się wysmajkiwać. Smajkiwać? Chyba dobrze powiedziałem. O, autko się samo zsuwa. Ach, ta grawitacja. Yy, dobra. Sejwik. Okej. A w sumie to yy, chyba w tą stronę. Aha, okej. No to na czas sobie to przejedziemy. Będzie dłuższe, to trudniejsze. I tutaj... Tu też mi się skrzyni nie udało zdobyć poprzednim razem. Tak sądzę. Chociaż, o, tylko trzydzieści osiem? To na Tiny Arena było sześćdziesiąt. A to tak mało. U, dziwne. Albo mi się tam wydaje. Ja. No tragedii nie ma w gruncie rzeczy. Dziewięć skrzyni i na razie może nawet się uda zdobyć platynę. Już za pierwszym podejściem to wątpię.
No, dawaj go. Ja, yeah, pięknie. A tam była hmm, za trzy sekundy. Dobra, to następnym razem ją wezmę, przy następnym okrążeniu. No. Ale ten lód jest irytujący chwilami. No masz. Szlak. No, tylko mi nie spadnij. W takim głupim miejscu są umieszczone te skrzynie. Że nie można się wybijać, bo nie wie, nie trafić już w nie. Troszkę wkurzające. A nie, no jest lepiej. A ciekawe jak tam gałki. No to nie było zbyt dobre. No dawaj, dawaj, dawaj. Minuta i dwie sekundy. Mam już trzy, cztery, pięć, sześć. O, szlak. Słabe to było. Bardzo słabe. Yeah. No, dobra, chociaż tyle. Tutaj, dobra, to co za trzecim okrążeniem może wyzbiorę wszystkie. Ale to sobie powinno się udać, bo dopiero... Znaczy, bo już drugie, a już tyle skrzyni, stop! I tu sobie wezmę obydwie. Że potem... O, jeszcze tą. No to siedem skrzynek to powinno pójść lightowo. O, tu mamy za dwie. Tu chyba wszystkie zebrałem. Tak. Yy, dobra, to tu została jedna za chwilę tej małej wyskoczni. I tam dalej jeszcze są, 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 są tutaj. O Jezu, tragedia. Lecimy. Lecimy na Szczecin. Czy jakoś tak. A. Nie spowolnicie mnie. Nie pozwolę wam. Dobra, i teraz tu zwolnimy. Stop. Wiem, że wrong way. Wiem, powiedziałem. Nie, tragedia. Co ja robię? Dobra, wiem o tym. Wyluzuj.
No to nie było najlepsze wyjście z tej sytuacji, chyba platyny nie będzie. O Boże, jakie to było na maksa słabe. I oczywiście musiało ściąć. Tragedia. Słabe to było, bardzo słabe. Uuu. Cholernie słabe nawet bym się pokusił o takie stwierdzenie. Dobra, trudno. Czemu jak zostaje relikta, to zostaje mi na podium? Troszkę bezsensowne. Yy, save. No zapisuj, zapisuj. A teraz jedziemy zdobyć to. <laughs> O Boże, nie lubię tego. A moment, zanim tego też sobie sprawdzę. A, fu. Więcej zwykłych niż złotych. Nie podoba mi się to. I don't like that. O Jezu, nienawidzę tego. Zwłaszcza, że raz to, że tu są nitra, dwa to, że... że po prostu nie lubię tych plansz z dorywaniem kryształu. O, genialnie. No dawaj, dawaj, co ty tu odstawiasz? Dobra, trudno. Słabe. Bardzo słabe, nawet bym powiedział. O jest. Tragedia to, co ja tutaj, to, co ja tutaj robię. Nie zdobędę tego, nie ma szans. Nie, tragedia, to jest nie do zrobienia. Szlak by to. Znaczy nie do zrobienia. Jest do zrobienia, tylko że ja te, teraz mi się to nie uda. Zostały trzy i cztery sekundy, no to błagam. No właśnie. Ale to jest do zrobienia. Musi być do zrobienia. Okej. No Boże, co ja zrobiłem? Jeszcze raz. Czemu on nie pojechał? Aha, o Boże, to było takie na maksa słabe. Okej.
Nie było zbyt mądre. O Jezu, słabe, słabe, słabe. Jezu, co ja robię, no? Nie mogę się skupić. Nie wiecie czemu. O Jezu. Dobra, jazda. No, szlak. Co ja dzisiaj mam, że nie mogę się skupić w ogóle? No i znowu tego nie zrobię, no. God damn it. Jezu, po co ja się zatrzymywałem? Jak rany. Jestem kaskaderem, w Hollywoodzie robię. Tragedia. Spróbuję jeszcze raz, jak nie wyjdzie, to to zrobię poza odcinkiem. No, Krasiu, postaraj się. O! Yeah. Słabe. Hmm, znów bomba. Niesamowity zbieg okoliczności. No chociaż raz się przydała. Tu, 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 tu. Jak to możliwe, że zostało aż siedem? Źle! No tragedii nie ma, zostały dwa. Z czego jeden jest tu? A drugi gdzie jest drugi? Jest, gdzie jest drugi? Pewnie tu, pewnie tu. Yeah, yeah, będzie, będzie, będzie. Yeah, pięknie. Hurra. Udało się. Udało się, udało się. Jestem taki epicko dumny. No, stój. Save robimy. Yeah, pięknie. Już sobie otworzymy tutaj bramkę, bo co? Można.
I... A co, tam wjeżdżamy już. Witamy w Citadel City. Średniowieczne takie, a tutaj mamy co? Oxide Station, poziom na yy, statku kosmicznym. Bardzo średniowieczne. Tak samo jak sterowiec, też bardzo średniowieczny. <laughs> Nie, spoko, ja nie oceniam. Tutaj z kolei Cortex Castle, no to już średniowieczne, muszę przyznać. Engine Labs, no... Czy to jest średniowieczne? Nie. Nie jest. Jeszcze honorowy save, tak, i honorowe uderzenie. I to będzie w tym odcinku tyle. W następnym zaczniemy sobie już poważnie, tak, poważnie sobie zaczniemy. The Lost Ruins. Także to na tyle, ja się z wami żegnam, cześć.